Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na taki trochę projekt Denko, ale oprócz tego, że pokażę Wam kosmetyki, które zużyłam w ostatnim czasie i powiem pokrótce, co o nich sądzę, to będę Wam pokazywała od razu moje nowe jakby zamienniki, czyli to, co zużyłam, czyli jak będzie na przykład krem, który zużyłam, to będzie też krem, który był jego, czy jest jego zastępstwem. Rozumiecie? Stare, nowe. Zacznijmy od pielęgnacji twarzy, dwa produkty, które mają nam tą buzię myć. Pierwszy z nich, czyli coś, co zużyłam, albo przynajmniej prawie zużyłam, bo tu zostało jeszcze może dwa użycia. Natomiast średnio się z tym produktem polubiłam. To jest firma Phlov, chyba tak się ją wymawia, Ani Lewandowskiej, żel do mycia twarzy z technologią mikropiany. Naturalna pielęgnacja, oczyszczenie, witalność, odświeżenie. I ten produkt sam w sobie może nie jest zły. On ma nawet ładny zapach, chociaż mnie już po dłuższym czasie zaczął ten zapach trochę drażnić. Ale pachnie ładnie, obiektywnie zapach jest przyjemny. Natomiast to nie do końca jest chyba moja bajka, jeśli chodzi o konsystencję. Już pod koniec męczyłam się, żeby go zużyć. I tutaj mamy napisane, że jest to też produkt wegański, kosmetyki naturalne, że kochają zwierzęta, więc te produkty nie są testowane na zwierzętach. Więc niby wszystko fajnie, ale coś mi jakoś ten produkt nie podchodził. Dosyć trudno było mi go zmyć z twarzy, jak już go nałożyłam, więc ym, z jednej strony dobrze, że coś jakby nam domywa, bo to przecież o to w tym chodzi, ale fajnie jest, jak nam się łatwo z tym produktem również e, pracuje i jak ta czynność mycia buzi, którą wykonujemy jednak codziennie, jest po prostu przyjemnością, a ja się z tym produktem męczyłam. Totalną nowością, bo użyłam wczoraj tego po raz pierwszy, jest właśnie zastępstwo tego produktu. To jest firma Wishful, czyli firma z produktami do pielęgnacji Hudy Beauty. I to jest takie masło do demakijażu albo masło do mycia buzi. I faktycznie jak odkręcimy słoiczek, podoba mi się to, że to jest w słoiczku, bo można cały produkt wykorzystać, to mamy w środku taką masełkową konsystencję. Bardzo ładnie pachnie, dużo delikatniej niż tamten produkt wcześniejszy. Użyłam go wczoraj pierwszy raz i byłam bardzo mile zaskoczona. Zapach mi pasuje, konsystencja mi pasuje. Nakładam go trochę na palce i wcieram w twarz. Później wycierałam taką zwilżoną ściereczką muślinową, ale ten produkt ma w sobie na pewno jakieś olejki, bo on troszeczkę pod wpływem ciepła zmienia się delikatnie w taką troszkę oleistą konsystencję, ale ja nie przepadam za takimi normalnie konsystencjami oleistymi, natomiast to bardzo przyjemnie, e, bardzo przyjemny dało efekt. Moja buzia po umyciu była taka świeża i taka jakby odżywiona jednocześnie. Bardzo, bardzo naprawdę wczoraj byłam mile zaskoczona, także ten produkt na pewno Będzie się teraz przewijał, będę go testować i dam Wam znać pewnie po jakimś czasie, czy dalej jest tak bardzo na plus jak teraz. No i przechodzimy do kremów nawilżających i tutaj mam dwa opakowania puste, jedno nowe. Zaczniemy od tych, które zużyłam. Nie pamiętam, jaka była kolejność, szczerze powiedziawszy, ale może zaczniemy od kremu, którym kupiłam w ogóle w, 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 w T K Maxie za dużo niższą kwotę. To jest krem, już teraz wiem, że firma na-, wymawia się Eve Lom, e, który kupiłam właśnie w T K Maxie za dużo niższą kwotę. On na stronie Sephory kosztuje ponad pięćset złotych. Ja go kupiłam za pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, może coś takiego. Wykończony jest, jak widzicie, całkowicie, opakowanie jest wręcz wylizane. I cóż mogę o nim powiedzieć? Był przyjemny, dobrze mi się go używało i jakby byłam z niego zadowolona. Natomiast byłam z niego zadowolona głównie, może nie głównie, ale jakbym kupiła go za ponad pięćset złotych, to nie byłabym tak zadowolona. Nie zrobił na mnie takiego wielkiego wrażenia i wielkiego wow, żeby inwestować tak dużą kwotę w niego. Za pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt złotych był fantastyczny, natomiast za pięćset trzydzieści, pięćset dwadzieścia, bo tyle on chyba właśnie kosztuje, nie do końca i nie kupiłabym go ponownie na pewno w tej pełnej cenie. Był fajny, dobrze mi się z niego korzystało i byłam zadowolona, natomiast no nie za tę kwotę. Drugi zużyty to jest produkt z Olehenriksen i jak zaraz zobaczycie, mam też krem teraz, którego używam. To jest akuratnie taka wersja z chyba witaminą C rozświetlająca. Ja kupiłam cały taki zestaw trzech produktów. Był ten krem, takie serum z witaminą C, również z tej serii, która ma taki pomarańczowy kolor. I tam jeszcze było coś, nie pamiętam co to było. Aha, wiem, krem pod oczy. Ten krem i serum jeszcze używam, natomiast krem mi się skończył. Bardzo ładnie pachniał i to mu trzeba przyznać, że pachnie jak trochę Vibovit, mam wrażenie, ale przyjemny jest ten zapach. Natomiast on jeszcze występuje w drugiej konsystencji, takiej konkretniejszej, bardziej bogatej, gęstszej, bardziej jakby kremowej niż ten, który ja miałam. Tą drugą wersję ma- miała moja mama równocześnie, jak ja używałam tego i spróbowałam tej konsystencji drugiej i bardziej mi pasowała niż ta. Ja lubię kremy takie bogate, mocno kremowe, trochę tłustsze niż kremy takie o konsystencji żelowej, galaretowatej, lekkiej, więc ten fajny, ale nie do końca ta konsystencja. Myślę, że kupię go ponownie, ale właśnie w tej drugiej wersji, bo wydaje mi się, że sam produkt jest fajny i generalnie odkrywam tą firmę i coraz więcej kosmetyków pojawia się w mojej toaletce właśnie z Olehenriksen. Także był przyjemny, ale dla mnie i dla mojej suchej cery, a w zasadzie mieszanej, bo ja mam strefę tę mieszaną, taką bardziej skłonną do zanieczyszczeń, natomiast tutaj pozostała część buzi jest raczej w kierunku suchej i on był dla mnie trochę za słaby, tak mi się wydaje. Także te dwa zużyłam. Jeden i drugi był fajny, ale tak jak mówiłam, ten za drogi jak na pięćset trzydzieści złotych, nie wart swojej ceny. Jeśli go znajdziecie taniej, to jak najbardziej polecam. Ten fajny, ale jeśli o mnie chodzi, to na pewno wybrałabym go w tej drugiej teraz wersji, takiej gęstszej. Krem, którego aktualnie używam, to jest również Olehenriksen, ale inna już linia niż ta, która była przed chwileczką. Ten ma głównie za zadanie nawilżać, ale też trochę wyrównywać niby zmarszczki. Wiadomo, że to ja w takie jeszcze do końca nie wierzę, bo wydaje mi się, że krem, sam krem takich rzeczy nam nie zdziała cudów. Używam, jestem w sumie bardziej na starcie, bo mogę Wam pokazać, jakie jest zużycie. Jest całkiem przyjemny. On dla mnie nie ma praktycznie w ogóle zapachu, a przynajmniej ja nie czuję nic takiego zachwycającego. Ma tutaj wyciągi tam z wielu różnych owoców, z cytryny, z borówki, natomiast tak jak ten faktycznie pachnie, ten zapach jest mocno wyczuwalny, tak ja zapachu tego nie czuję, natomiast jestem zadowolona i nawet muszę przyznać, że moja buzia w ostatnim czasie wygląda dosyć dobrze, odpukać tfu tfu tfu. Natomiast jest to efekt tego, że piję dużo więcej wody, że ym, piję również kwasy omega trzy, sześć i dziewięć i jeszcze kolagen i jakby też suplementuję się, czy biorę suplementy, a nie tylko polegam na kosmetykach, więc wydaje mi się, że to jest całokształt. Natomiast ten krem na pewno też ym, dokłada swoją cegiełkę i ja jestem z niego bardzo zadowolona. I właśnie podsumowując y, w sumie ten dział kremów, to na pewno ta firma jeszcze u mnie zagości, bo mam kilka kosmetyków na oku, które jak tylko zużyję te, które teraz używam, to sięgnę po zamienniki właśnie od nich. Ostatni produkt do pielęgnacji cery, który zużyłam i tutaj nie mam zamiennika, ale o tym za chwilę, to jest maska z Laneige, to jest Water Sleeping Mask. To ja akurat nie miałam miniaturkę, którą zużyłam już jakiś czas temu, bo to nie jest tak, że ja wszystkich tych kosmetyków teraz, yy, wszystkie te kosmetyki zużyłam naraz, natomiast tutaj też już jest totalna pustka. To był produkt, który podobał mi się i był zresztą kiedyś taki film na kanale, czy jest, o moich ulubionych maskach nawilżających i tamten produkt również się wtedy pojawił. Byłam z niej bardzo zadowolona. Generalnie większość kosmetyków z Laneige, które miałam, były jak najbardziej dla mnie na plus. Raczej staram się teraz kupować firmy, które nie testują na zwierzętach, przynajmniej staram się i większość rzeczy, które mam, Aktualnie właśnie gdzieś tą kategorię spełniają. Niestety Laneige nie jest jedną z tych firm, dlatego też raczej nie kupię jej ponownie. Natomiast obiektywnie uważam, że to była fajna maska, żelowa konsystencja, za którą ja nie przepadam, ale w tym przypadku akurat nie jakoś się sprawdziła. Nakładałam ją na całą noc jako krem zamiast kremu i no całkiem przyjemny produkt, fajny. W końcu zużyłam, bo miałam kilka tych masek nawilżających i tak lawirowałam między nimi. Już jest wykończona. Nie mam natomiast dla niej zastępstwa, dlatego że nadal jeszcze korzystam z tych masek, które mam, nawilżających. Jestem na wykończeniu maski Summer Fridays, takiej tej niebieskiej Jetlag i myślę, że jak skończę właśnie też tamtą, to zamówię sobie, mam na oku maskę z firmy Drunk Elephant, taką intensywnie nawilżającą, także myślę, że ona będzie po prostu następną maską nawilżającą, którą kupię. Natomiast chcę zużyć te, które mam, żeby nie tworzyć wielkich zapasów kosmetyków, których później nie jestem w stanie zużyć. Natomiast ostatnią rzeczą, którą Wam chciałam pokazać, jest krem koloryzujący. To jest It Cosmetics. Pierwszy, który już jest prawie że pusty. Tutaj myślę, że jakbym to przecięła, to jeszcze wydobędę trochę produktu, ale już naciskając na pompkę niewiele wychodzi. I tutaj mamy wersję taką matującą, natomiast uważam, że to nie jest produkt, który da Wam taki pełen mat, dlatego że ja jako osoba, która lubi raczej taki efekt rozświetlonej cery i takiej naturalnej, to nie widziałam, żebym miała jakąś taką strasznie matową buzię po użyciu tego. Bardzo polubiłam te produkty i jak widzicie następcą, następcą jest również It Cosmetics, więc tylko inna wersja, mm, wyko- inne wykończenie. Tutaj miałyśmy, czy mamy tutaj S P F czterdzieści, do tego produkt jest w bardzo fajnym opakowaniu, takim dosyć dla mnie logicznym, dlatego że stawiamy go tak, jest taka tubka, ale on wychodzi nam tutaj przez pompkę, która zresztą jest strasznie tu brudna. Ale to, co jest fajne, że cały czas jakby ten produkt spływa nam na dół, przez co łatwo jest wykończyć prawie że cały produkt, tak? Wydobyć go ze środka, bo jednak większość, mam wrażenie, produktów, podkładów albo kremów jest odwrotnie, że tu mamy na górze jest, musimy wylewać, potem to tam zalega na dole. Przez to, że ten krem jest dosyć gęsty, ma taką gęstą konsystencję, to on się nam tutaj też nie wylewa do zakrętki przez tą pompkę. Bo czasami jest tak, mam na przykład taki krem koloryzujący z Givenchy Hydra Sparkling, który również jakby do, wychodzi tutaj dołem, natomiast on jest dosyć rzadki i po prostu leje się później z tamtego strasznie dużo i tracimy też trochę produktu. Także ten naprawdę bardzo fajny.
Ten się skończył, zamówiłam później taką wersję rozświetlającą w różowej tubce, natomiast totalnie nie trafiłam z kolorem, więc stwierdziłam, że zamówię kolejny, bo tamtego nie jestem w stanie teraz używać, bo jest stanowczo za ciemny i wybrałam znowu to samo, tylko tutaj mamy S P F pięćdziesiąt i to jest wersja nawilżająca. Mam kolor najjaśniejszy i on bardzo dobrze pasuje do mojej karnacji bladej. Jestem bardzo bladą osobą, także ten naprawdę mogę Wam polecić. Uważam, że są warte swojej ceny. Ja je kupuję na stronie Douglasa, chociaż ostatnio jakoś mi ten Douglas strasznie podpada. Ciężko mi jest w tej aplikacji mobilnej się tam odnaleźć i różne błędy mi tam w ogóle wyskakują. Natomiast nie ma go jeszcze nigdzie stacjonarnie w moim mieście, dlatego kupuję go przez internet i tam jest, z tego co ja przynajmniej e, znalazłam, w najlepszej cenie. Bo on jest jeszcze też w innych, na innych stronach internetowych, ale zazwyczaj kosztuje tam ponad dwieście złotych. Na stronie Douglasa one kosztują sto siedemdziesiąt chyba bez dwóch groszy, bo dzisiaj też nawet sprawdziłam. Tutaj mamy szampony, pokażę Wam dwa zużyte, jeden nowy. Pierwszy z nich to jest John Frieda, ta linia do włosów brązowych. Te lubię najbardziej, bo jeszcze używałam kiedyś takiej linii mm, naprawczej, ale ona jakoś mnie nie zachwyciła. Do tych wracam co jakiś czas. Razem z tym szamponem używałam też odżywki z tej samej serii. Bardzo ładnie pachną, pozostawiają włosy takie miękkie. Jak najbardziej uważam, że są to fajne produkty. Ja je zazwyczaj kupuję w Rossmannie na jakiejś promocji, bo tam ta promocja co jakiś czas się pojawia. Jako drugi mamy szampon um, na objętość z firmy Ouai. To są kosmetyki, które dostępne są między innymi na stronie Sephory i wydaje mi się, że na Zalando również też możemy je znaleźć i chyba też na Look Fantastic, ale ja zamawiałam je zazwyczaj na stronie Sephory. Na pewno wrócę do tego szamponu i generalnie do tej firmy, bo testowałam kilka rzeczy. Ten szampon, taki szampon naprawczy chyba, e, odżywkę nawilżającą oraz taki olejek do włosów i do ciała. I z tym olejkiem to miałam trochę taką przygodę, że na początku nie byłam z niego zbytnio zadowolona i używałam go bardziej do ciała niż do włosów, ale ostatnio się z nim przeprosiłam i zaczęłam go stosować na końcówki, e, tylko mniejszą ilość i jestem z niego teraz bardziej zadowolona i sięgam po niego po każdym myciu i jakoś tak mam wrażenie, że teraz bardziej mi podpasował niż wtedy. Ten szampon był bardzo fajny, widziałam delikatny efekt uniesienia. Ja mam włosy z natury po pierwsze bardzo proste, bo to co widzicie zawsze to są moje włosy po prostu po umyciu, ja ich nie prostuję. Po pierwsze mam proste, Po drugie dosyć grube i dużo mam też tych włosów, więc one niestety nie mają tutaj objętości. Ja jestem też osobą, która bardzo nie lubi mieć na włosach produktów takich do stylizacji. Ja też często macham tymi włosami i nienawidzę, jak włożę w nie rękę i czuję, że tam jest jakaś pianka, mm, albo nie wiem, coś, co ma nadawać im objętość. Więc wiem, że niestety no samym szamponem cudów nie zdziałamy, ale miałam wrażenie, że faktycznie po użyciu tego szamponu te moje włosy są troszeczkę uniesione od nasady i byłam z niego naprawdę zadowolona. One też ładnie pachną i ja zwracam uwagę dosyć dużą na zapachy i ten miał przyjemny zapach, taki trochę pudrowy bym powiedziała, ale ładny. Natomiast jego takim bezpośrednim, powiedzmy, zamiennikiem, bo to jest również produkt na objętość, jest szampon z Joico, dodający objętość szampon do cienkich włosów. Nadający luksusową objętość szampon z proteinami ryżu oraz ekstraktem z bambusa i kwiatu lotosu oraz technologią liposomalną. Moja fryzjerka, jednocześnie też dobra koleżanka, pracuje na tych kosmetykach Joico i co jakiś czas do nich wracam, bo kiedyś korzystałam tylko z Joico, później trochę musiałam od nich odpocząć, bo jakoś miałam po prostu ochotę na inne kosmetyki. Mam być szczera i wskazać, który z nich sprawdzał mi się najlepiej, to wydaje mi się, że mm, nie widziałam wielkiej różnicy między nimi poza zapachem, ale wszystkie pachniały bardzo ładnie. Także różni je przede wszystkim tutaj, nie ukrywajmy, moim zdaniem cena, ale nie widzę większej różnicy w działaniu każdego z nich. Zostajemy w tematyce włosów, teraz maski. Maski nawilżające, maski naprawcze, takie, które mają e, pomóc e, albo wspomóc kondycję naszych włosów. Ja widzę, że poprzez koloryzację moje włosy trochę ucierpiały niestety na, przynajmniej takie jest moje zdanie, że trochę ucierpiały na kondycji i kiedyś, jeszcze lata temu, jak nie robiłam z nimi nic, nie rozjaśniałam, nie farbowałam, to miałam przepiękne włosy i teraz trochę żałuję, że w ogóle je dotykałam, natomiast czasu nie cofniemy i staram się ich trochę kondycję naprawić. Najpierw zaczniemy od tych, które zużyłam, bo zużyłam dwie. Pierwsza z nich to była, i używałam ich równocześnie praktycznie. Pierwsza z nich Davines, produkt, który bardzo mi się sprawdził i mam chrapkę na kolejne odkrywanie dalej tej firmy, bo ta maska była fantastyczna. To, co było największym jej minusem początkowo, to jej zapach, bo ona pachnie bardzo aptecznie, tak leczniczo, jakby lekarsko, nie wiem jak to nazwać. Natomiast myślę, że tu jest po prostu dużo różnych ziół, ale Nawet do tego zapachu się przyzwyczaiłam i o dziwo go polubiłam. Bardzo mi się ta maska sprawdziła, ładne były po niej włosy i ja z maskami robię różnie. Albo jeśli nie mam czasu, albo bardziej ochoty niż czasu, to nakładam je pod prysznicem, trzymam tam te dziesięć minut powiedzmy, tyle ile zajmuje mi ogarnięcie całej reszty i na końcu spłukuję. Jeśli mam czas i właśnie ochotę, to nakładam je na włosy, mam taki specjalny ręcznik, taki trochę turbanoręcznik. Owijam, wychodzę spod prysznica z maską, siedzę w tej masce tak trzydzieści czterdzieści minut i później ją spłukuję. I druga, która zresztą jak widzicie pojawiła się ponownie, ponieważ kupiłam nowe opakowanie i używam od wczoraj, bo wczoraj mi ta maska przyszła. To jest dokładnie ten sam produkt. Firma Briogeo, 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 ciężko mi jest ją jakoś wymówić i przed nagrywaniem oglądałam filmy Amerykanek, które wymawiają tą nazwę, bo jakoś nie mogę tego załapać, ale mm, to jest dosyć popularna firma. Oni produkują rzeczy bez silikonów, bez parabenów. Ta maska bardzo dobrze mi się sprawdziła i była bardzo wydajna, stąd też jest znowu tutaj się pojawiła. Ładny zapach, pozostawiała właśnie tak jak ten Davines, mam wrażenie, że bardzo podobne działanie. Zostawiała włosy mięciutkie, pachnące, lejące, takie odżywione, także z jednej i z drugiej byłam bardzo zadowolona. No i jak widzicie, tutaj pojawiła się nowa, w sensie nowe opakowanie. Tutaj mamy naklejkę, że to jest niby wybór magazynu Allure jako jeden z lepszych kosmetyków w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc może dla kogoś to jest istotne. I tu mamy maskę odżywczą. Coś jeszcze Wam chciałam powiedzieć o tej masce. Aha, wiem, że ja te kosmetyki zamawiam na stronie również Sephory, natomiast wydaje mi się, że można je znaleźć też w innych miejscach. I jak tylko zużyję wszystkie te produkty do, znaczy szampony i odżywki, które jeszcze mam tam w szufladzie z zapasami, to następną, następnym szamponem i odżywką będzie właśnie też z tej firmy w takim zielonym opakowaniu. To jest taka chyba linia z wyciągiem z awokado, która podobno też jest bardzo fajna i nawilża ładnie włosy. Także mm, bardzo polubiłam te dwie marki i te dwie maski. Myślę, że to nie będą jedyne opakowania, które się tutaj pojawią. Zbliżamy się już do końca, zostały nam trzy produkty. Najpierw powiem Wam o peelingach, które zużyłam w ostatnim czasie. Mam tutaj dwa opakowania i nie mam jakby zamiennika nowego. Jak jestem gdzieś w sklepie, to po prostu zapominam, żeby podejść i kupić peeling. A jak już jestem i pamiętam, to później nie mogę się zdecydować i jakoś tak jestem bez peelingu. Natomiast myślę, że po prostu, bo kupiłam ostatnio olejek waniliowy i myślę, że po prostu zrobię sobie peeling cukrowy w domu sama. Natomiast dwa, które zużyłam i które wywołały we mnie dosyć skrajne emocje i to będzie jedyny produkt, który Wam pokażę tutaj dzisiaj, z którego byłam niezadowolona, czyli Soraya. Polska marka, o ile mi się dobrze wydaje, chyba, bo w sumie nie jestem teraz pewna, ale chyba tak. To jest jakaś taka linia chyba kosmetyków tej Sorai, takich naturalnych, bo tu mam napisane, że to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego, naturalnie wygładzający peeling do ciała, drobinki cukru, olejek z czarnej porzeczki. I mi ten peeling śmierdział. Naprawdę nie do końca mi się podobał jego zapach, dalej mi trochę śmierdzi, zużyłam go w tempie natychmiastowym, wydaje mi się, że to bardzo mało wydajny produkt. Nie sięgnę po niego ponownie, bo nie byłam z niego zadowolona. Jakoś tak mi nie podszedł i właśnie byłam ostatnio w Rossmannie i głównie były te peelingi, zostały i stwierdziłam, że nie kupię, bo po prostu byłam z niego niezadowolona. Natomiast drugi Rituals to jest ta um, seria taka pachnąca trochę kwiatem wiśni, czyli Ritual of Sakura. Bardzo ładnie pachnący produkt, fajny peeling. Ja lubię kosmetyki z Rituals, bo one wszystkie piękne, pa-, pięknie pachnią, pachną. Jak widzicie, totalne tutaj denko. On ma w sobie też sporo olejków i podczas wykonywania peelingu od razu tą skórę również nawilżamy tymi olejkami. Bardzo go lubiłam. Sięgnę po niego ponownie, nawet widziałam, że jest teraz dwadzieścia procent na stronie Douglas, na stronie Sephory, więc może sobie go zamówię, bo w sumie byłam z niego bardzo zadowolona. Z tej czerwonej takiej serii również, tam też jest peeling. On też jest fajny, ale chyba wolę ten, ten w białym opakowaniu. Także te dwa peelingi, ten jak najbardziej na tak, ten niestety Soraya nope. Ostatnia rzecz, tu mam tylko nowe opakowanie, natomiast musicie mi uwierzyć na słowo, że zużyłam również dokładnie ten sam produkt niedawno, tylko w dużo, dużo mniejszym opakowaniu. To jest krem do rąk z L'Occitane, taka linia, która jest już tam chyba od lat. Mamy tutaj dwadzieścia procent masła shea. Ja niestety w szczególności zimą i jesienią, e, cierpię na bardzo suche dłonie. Do tego stopnia mam suche dłonie, jak o nie nie zadbam, że tutaj pękają mi aż kostki tutaj do krwi i mam zazwyczaj takie czerwone, biedne te łapy. Dlatego muszę pamiętać o tym, żeby je kremować i zabezpieczać. Zazwyczaj sięgałam po kremy z Neutrogeny, one mi fantastycznie pomagały właśnie w tych miesiącach chłodnych. Natomiast jakiś czas temu, chyba w ubiegłym roku albo dwa lata temu, mm, odkryłam, w sumie historia była taka, że moja mama zamawia sobie po prostu, y, rzeczy pod prysznic L'Occitane i ja co jakiś czas tam się dorzucam do, y, tego zamówienia jej. Stwierdziłam, że skończyłam dokładnie ten sam produkt, tylko w takiej mniejszej tubce.
Bardzo go lubię, daje fajny efekt, zostawia nawilżone te dłonie, a nie tylko takie poczucie takiej skorupy na rękach, że niby nawilża, ale to jest tylko ściema. Ten faktycznie pomaga i działa. I stwierdziłam, że zamówię sobie taką dużą wersję, bo tu mamy sto pięćdziesiąt mililitrów, więc jak widzicie, to jest naprawdę spora tubka i starczy mi to po prostu na dłużej, żeby schowam go po prostu do szafki koło łóżka i tam będzie sobie siedział i codziennie będę z niego korzystać wieczorem i w ciągu dnia. Także ten mogę Wam polecić, ma przyjemny zapach, ale co najważniejsze, bo to jest dla mnie najważniejsze właśnie w kontekście kremu do rąk, że działa. One są oczywiście w mniejszych pojemnościach, takich idealnych do torebki. Mam jeszcze resztkę dwóch chyba innych zapachów, które też zużyję i później będę korzystać cały czas, myślę, z tego i on mi na, na bank starczy na cały ten sezon. Łyk kawy, zresztą już zimnej. To by było na tyle. Trochę tych kosmetyków się tutaj uzbierało, ale mam wrażenie, że film bardzo pozytywny i też poza tym jednym nieszczęsnym peelingiem to wszystkie te kosmetyki pozostałe uważam, że były warte zakupu i naprawdę byłam z nich zadowolona. Były jakieś pojedyncze mankamenty, tak o których Wam wspomniałam, natomiast nie ma takiej rzeczy, której bym powiedziała, że absolutnie beznadzieja, nie kupujcie i omijajcie szerokim łukiem, bo jest dramatyczny ten produkt. Raczej uważam, że każdy z nich miał swoje plusy i, i był fajny, poza tą Sorają. W ostatnim czasie zresztą muszę tutaj y, powiedzieć, że mam wrażenie, że albo nie wiem, czy to jest łut szczęścia, czy bardziej dokonuję przemyślanych zakupów, że coraz rzadziej mi się zdarzają takie jakieś buble rzeczy, które uważam, że są beznadziejne i których nie chcę używać, y, więc to dobrze, bo oznacza to, że wydaję pieniądze na rzeczy, z których po prostu później mam przyjemność i cieszę się ich używają, używając, a nie trafiają do kosza albo na przykład muszę je popychać gdzieś dalej, bo nie jestem w stanie ich stole jakoś znieść i, i zużyć. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Ten film pewnie był trochę dłuższy, natomiast chciałam Wam wszystko tutaj pokazać i powiedzieć i też już się pozbyć tych pustych opakowań. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!